Witam Cię bardzo serdecznie w pięknej i cudownej fazie zodiakalnego rozwoju, jaką jest faza lwa. Faza lwa to nic innego jak bycie aktorką w swoim własnym życiu i granie na scenie swojej roli, swojej najlepszej roli życia. Faza lwa to nic innego jak ten moment, w którym ogień rozpala się w nas bardzo mocno. To jest ogień, który stale płonie, to jest ogień, który nigdy nie przygasa, który sprawia, że twoje serce bije szybciej, gdzie twoja pasja rozpala cię do czerwoności, a poczucie tego, że jesteś najlepsza na świecie, sprawia, że po prostu unosisz się nad ziemią. Faza lwa jest po to, żeby wypiąć pierś, nałożyć koronę i żeby pokazać wszystkim innym, że kiedy trzeba, potrafię zaryczeć, a kiedy trzeba, to po prostu położę się pod drzewem, będę sobie spała i będę odpoczywała, bo to ja decyduję o tym, co robię, kiedy robię i z kim robię. Faza lwa mocno mówi o byciu dumnym. Byciu dumnym przede wszystkim z siebie, bo kiedy jesteś dumna z siebie, to znaczy, że siebie kochasz, a lwy kochają siebie i uważają, że wszystko to, co robią, robią najlepiej. Oczywiście nie mówię tutaj o dużym, rozrośniętym ego, aczkolwiek mogłabym przy lwach, dlatego że mnie w astrologii chodzi przede wszystkim o to, żeby wyciągnąć jak najwięcej dobra i blasku z danej fazy zodiakalnego rozwoju. Więc oczywiście niektóre lwy mają rozpasane ego i ciągle potrzebują poparcia, poklasku i poczucia tego, że wszyscy je podziwiają. Ale tak naprawdę kto tego nie pragnie? Kto nie chce być widziany? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Dlatego w fazie lwa warto sobie przypomnieć o tym, że każdy z nas ma tą cząstkę, która chce być widzialna, która chce być zauważona. Lew czasem bywa dramatyczny w swoich zachowaniach, trochę aktorski, bo na lwy są zawsze skierowane wszystkie światła reflektorów, tak jak i słońce. Lwy kochają się w słońcu. No zresztą popatrz na swojego domowego kota, który uwielbia leżeć na słońcu i grzać futro, a ty lubisz wtedy dotknąć tego futra i zabrać z niego troszeczkę tego ciepełka. To jest wszystko transakcja wiązana. On daje ci trochę swojego ciepła, a ty lubisz przytulić się do tego ciepła. Faza lwa jest po to, żeby nie bać się siebie, żeby przede wszystkim myśleć o sobie, żeby bawić się tym, kim jesteś, żeby bawić się swoim życiem, żeby być twórczą, żeby być kreatywną, żeby unieść się w zabawie, bo bardzo wiele lwów jest dużymi dziećmi i uwielbiają zabawę, uwielbiają tworzyć część tej imprezy. Wiem, o czym mówię, bo sama mam mocno rozrośnięty piąty dom horoskopu, który jest bardzo lwi. Więc nie ma nic złego w tym, że szukasz poklasku, nie ma nic złego w tym, że chcesz świecić, nie ma nic złego w tym, że jest pewna część ciebie, która domaga się oklasków i tego, by stanąć w końcu na pierwszym miejscu na tej scenie w życiu, które grasz i grasz w tym życiu główną rolę. I o tym mówi faza lwa. Nie zapominaj o tym, że twoje życie to twoja najlepsza rola I Twoja postawa, czyli ja, jest tym, co definiuje Twoją rolę życia. Zatem od Ciebie zależy, czy raczej liczysz na rolę drugoplanową, czy może jednak oscarową. Ty decydujesz. A jeśli masz ochotę poczuć trochę więcej tej energii lwa, którą mam bardzo silną w sobie, zapraszam Cię serdecznie na drugi turnus kobiet, który poprowadzi Cię przez fazę lwa aż do bramy lwa, który trwa osiem dni i o szczegółach możesz przeczytać w opisie tej rolki. A tymczasem życzę Ci cudownego miesiąca, no bo ten sierpień jest najgorętszym czasem. Wtedy, kiedy to lwie słońce właśnie świeci najmocniej. Niech Twoje też świeci.